W czwartek 8 sierpnia zebrała się Rada Powiatu Ostrowskiego, by podjąć uchwały związane z transportem publicznym w powiecie ostrowskim. Po upadku PKS-u wiele miejscowości w Polsce borykało się z brakiem połączeń autobusowych. Nie inaczej było i u nas, gdzie mieszkańcy różnych gmin ościennych mieli problemy z dojechaniem do Ostrowi. Brakowało także kursów z naszego miasta do innych większych aglomeracji, jak chociażby do Ostrołęki. Doszło do sytuacji, że w wiele miejsc nie dało się dojechać, jeśli nie posiadaliśmy własnego auta. Jedną z obietnic partii rządzącej zawartą w tzw. Piątce Kaczyńskiego było właśnie przywrócenie lokalnych połączeń autobusowych. Formą rządowej pomocy jest dofinansowanie kursów nierentownych.
Została określona średnia cena wozokilometra, czyli ile kosztuje przejazd autobusem dla przedsiębiorcy jednego kilometra, pokonanie takiego kilometra. On wynosi średnio około 4 zł. I teraz, jeżeli wiadomo, operator takiej linii sprzedaje bilety. Jeżeli sprzedaż biletów nie pokryje tych wszystkich kosztów, to rząd zadeklarował pomoc w wysokości dopłaty 1 złotówki do każdego wozokilometra. Może na pierwszy rzut oka wydaje się to niewiele, ale faktycznie to wynosi w skali kraju na 4 miesiące w tym roku 240 milionów. Tyle pieniędzy popłynie do naszych przedsiębiorców realizujących przewozy publiczne osobowe.
Jeśli deficyt nie zostanie pokryty środkami rządowymi, 10% reszty kosztów pokryje powiat. A jeśli to nie wystarczy, pozostałe rozłożone zostaną porówno na gminy, które będą z danego kursu korzystały.
Rozpoczęliśmy te swoje działania takim kluczem od państwa wójtów. Oni zebrali analizy od swoich mieszkańców poprzez pewnie sołtysów i takie spotkania bezpośrednie. Ale na dzień dzisiejszy realizujemy, jak państwo usłyszeli, dzisiaj jedną linię. To ktoś powie, no tylko jedna linia. No dlaczego tylko jedna? Widocznie takie są potrzeby. Jeżeli będzie zgłaszane więcej, to na pewno będziemy realizowali. Organizatorem transportu publicznego jest starostwo i od przyszłego roku będzie obowiązywała nas ustawa już, że tak naprawdę to już w znacznie szerszym zakresie starosta czy zarząd będzie odpowiadał za ten transport. Dzisiaj korzystamy ze środków rządowych i cieszymy się, że one wpłynęły, bo to pobudziło troszeczkę chęci do tworzenia takich linii. No wiadomo, wszystko się tyczy kosztów. Dlatego sądzę, że większość gmin jeszcze w tym roku nie przystąpiła, bo chce się przyjrzeć, jakie to są koszty.
Linia autobusowa, która ma ruszyć od 1 września, to trasa od Gąsiorowa poprzez Gąsiorowo Stacja, Uścianek Wielki, Zaręby Kościelne, Kosuty, Niemiry, Stara Złotoria, Nowa Złotoria do Ostrowi Mazowieckiej.
Ogromna prośba, korzystajcie z tej nowej linii. Jak powstaną następne, to tym bardziej. Dlaczego? No dlatego, jeżeli ta linia okaże się bardzo nierentowna, to na pewno władze waszej gminy nie będą chciały jej kontynuować. A chcemy tak naprawdę wozić ludzi, a nie powietrze.
Więc bardzo, bardzo prosimy, korzystajcie. Jest to ze wszech miar korzystne. Raz, że potrzebne, bo nie wszyscy dysponują samochodami, nie wszyscy mają prawo jazdy, odpowiednie kwalifikacje. Są osoby starsze, ale żeby te linie funkcjonowały, jest gest rządu, jest gest ze strony gminy i starostwa, ale prosimy, korzystajcie. Bardzo proszę i zachęcam. I ochrona środowiska, i dla państwa wygoda. Róbmy to. Ja jestem ogromnym zwolennikiem transportu publicznego.
W dalszej części obrad radni wyrazili zgodę na udzielenie dotacji dwóm parafiom: Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Wąsewie oraz Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Ostrowi Mazowieckiej na kontynuację prac remontowych i konserwatorskich. Obie świątynie wpisane są do rejestru zabytków, a prace restauratorskie są bardzo kosztowne. Parafie otrzymają od powiatu po 10 tysięcy złotych dotacji. Starosta poinformował o rozstrzygnięciu konkursu na dyrektora Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej.
Konkurs się toczy już od praktycznie wiosny. Bardzo długo trwał. Dwie edycje konkursu nie wyłoniły wykonawcy. Wówczas ustawa przewiduje, że zarząd powiatu może powołać dyrektora, nie realizując dalej konkursów kolejnych. Podjęliśmy decyzję, że już tyle czasu trwały konkursy i poznaliśmy dostatecznie tych, którzy kandydowali. Wybraliśmy po prostu pana Artura Wnuka. Sądzimy po jego pracy oczywiście, bo jednak pół roku do tej pory pracuje już w naszym szpitalu. To taka dobra okazja, żeby poznać kogoś, bo obserwujemy go w pracy.
Radni wyrazili też zgodę na realizację przez dwie szkoły średnie projektów w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, finansowanego ze środków Unii Europejskiej. Uczniowie zespołu szkół nr 1 wyjadą na praktyki zawodowe do Włoch i Hiszpanii, a uczniowie technikum z ekonomika odbędą staż w Niemczech.